Jeden z widzów kanału o nazwie Lars3907, przepraszam, LarsG3907 zapytał o to, jak można wykonać render sceny w Blenderze, ale wykorzystując wyłącznie Ambient Occlusion. I jest tutaj takie coś, zobaczcie, w scenie. Zresztą zobaczmy w ogóle, o co chodzi. Mam tutaj taką prostą scenę zbudowaną szybko z asetów, która zawiera stolik, jakieś takie wnętrze pokoju, fatalne tekstury do tego na szybko ściągnięte z byle czego, a więc wygląda to wszystko mniej więcej tak. Dodałem do tej sceny kamerę, ustawiłem ją w takim widoku. Jest tutaj jedna lampa w tym miejscu dokładnie, która daje siłę światła 200 watów. Wysokość pokoju to jest jakieś 2,5 metra, czyli tak jak w bloku, więc to wygląda jak taka obskurna piwnica. Nie zwracamy uwagi na szczegóły, czyli marne tekstury i tak dalej. No i teraz, jeżeli chciałbym zrobić F12 <clears throat> i zrobię takie F12, to dostaję render, który przerwę. Więc to jest standardowa sytuacja. Natomiast gdybym chciał wyrenderować tutaj Ambient Occlusion, to trzeba przejść przede wszystkim do zakładki Render Passes, to jest View Layer, i tutaj znajdziecie coś takiego jak Passes właśnie i inne rzeczy. I w tych Passes jest coś takiego jak różne checkboxy dotyczące światła. Trzeba zaznaczyć Ambient Occlusion. W tym momencie trzeba wykonać taki render jeszcze raz, ale już możemy zobaczyć, że na podglądzie tego renderu dostaniemy coś więcej. To znaczy, to jest normalny render, przerwę go szybko. Natomiast jeżeli takie okno bym sobie otworzył jeszcze raz i na ten pogląd popatrzę, to tutaj na górze jest coś takiego jak View Layer. I mam tutaj różne opcje, znaczy teraz nie mam żadnych. Będzie trzeba to jeszcze raz zrobić i jest Combined. W tym Combine znajdziecie coś takiego jak AO, czyli Ambient Occlusion Pass. I to jest ten pas, który można sobie zapisać normalnie po wyrenderowaniu bez żenady w pliku. Gdybym chciał renderować tylko i wyłącznie taki Ambient Occlusion Pass, to mogę też zrezygnować z tego, co tutaj mam. Znaczy to muszę zostawić ten checkbox i to również mogę zostawić jako Combined, a więc będę widział wszystko w podglądzie. Nawet mogę tutaj sobie przełączyć coś takiego jak Render Pass. Zamiast Combined mogę włączyć Ambient Occlusion i wtedy widzę po prostu ten Ambient Occlusion. Wszystko jest spoko, ale gdybym chciał to wyrenderować tak na stałe, to w Compositing muszę włączyć nody i w tych nodach tutaj trzeba do Composite przełączyć to wejście AO, które jest dostępne tylko wtedy, jeżeli na moim View Layers tutaj włączę ten Ambient Occlusion. Bez tego nie mam tego wyjścia, ono się nie tworzy, nie liczy się. Więc jak to mam zaznaczone, AO podłączam bezpośrednio do Image i teraz render, niezależnie od tego, co zrobię po F12, będzie po prostu renderował Ambient Occlusion Pass. On musi wyrenderować całą scenę, wyliczy sobie wszystko bardzo starannie, ale jeżeli ja go spróbuję zatrzymać albo przerwę, to on będzie robił na samym końcu ten właśnie render tego Ambient Occlusion. No teraz akurat musiałem poczekać do samego końca. Pozwólcie, że pokażę, jak to wygląda. Damy tutaj na przykład tylko, nie wiem, 12 próbek, śmiesznie mało. I taki F12 powinien szybko się wykonać. Tak, czekamy te 12 próbek, to niestety musi chwilkę potrwać.
No i mamy wyrenderowane. To jest finalny render. Zakończony render, więc teraz ile on tej pamięci zużył? 3 giga? Masakra. W każdym razie teraz Alt Shift S mogę zapisać to jako render i będzie git majonez, jak to mówią. W ten sposób właśnie można wyrenderować wszystko jako Ambient Occlusion.